Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Dzisiaj państwa i naszym gościem jest pan Zbigniew Wesołowski, były wiceprezes Najwyższej Izby Kontroli i właściciel firmy Pomoc i Kontrola, ekspert w dziedzinie kontroli państwowej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Może ekspert to za dużo, ale parający się tą problematyką z jednej i z drugiej strony, czyli przeprowadzający kontrolę, nadzorujący kontrolę, a teraz pracujący po drugiej stronie, czyli doradzający, jak się przygotować do kontroli.
No właśnie, bo teraz pan jest jakby po drugiej stronie lustra. Kiedyś to pan kontrolował, teraz pan pomaga kontrolowanym. Yy, dlaczego tak ważne jest przygotowanie organu samorządu terytorialnego do kontroli państwowej?
Ja myślę, że każdemu zależy, jeśli wykonuje swoje zadania, żeby był dobrze oceniony. Każdy pracuje, ale chce mieć z tego efekty. Rolą Najwyższej Izby Kontroli jest właśnie ocena, jak dany organ samorządowy wykonuje swoje zadania. I często bywa, że nie doceniamy roli właśnie kontrolerów. Kontrolerzy mają swoją specyfikę i procedury, według których postępują. My, wykonując, samorządowcy wykonując zadania, w sprawach procedur wiedzą cokolwiek, ale nie za wiele. Dlatego dobrze jest, żeby wiedzieli trochę więcej, po prostu jakie mają prawa i obowiązki. Szczególnie obowiązki, ale i prawa, bo ustawa zakłada, że w procesie kontroli strony są prawie że na jednakowym poziomie.
Jakie są najczęstsze błędy i niedopatrzenia urzędników, którzy znajdują się w takim procesie kontroli i można powiedzieć są często zaskakiwani przez kontrolerów?
Ja myślę, że taką główną to jest sprawą to jest niedocenianie dokumentów, które przekazujemy. To jest nie przykładanie odpowiedniej wagi do składanych oświadczeń i wyjaśnień. Te sprawy muszą bardzo precyzyjnie, muszą mieć odbicie w dokumentach i jednocześnie oparte o odpowiednie akty prawne rządzące daną jednostką czy jednostką samorządową. Jeśli dajemy te dokumenty, co do których mamy pewność, że są rzetelne, to nie powinniśmy być zaskoczeni wynikami kontroli.
Czy każdego samorządowca, czy każdy organ samorządu taka kontrola czeka? Czy to jest jakby nieuchronne? Każdy musi się liczyć z tym, że któregoś dnia kontrolerzy N I K zapukają do jego drzwi.
No tak się składa, że byłem w tej jeszcze w tym czasie, kiedy wprowadzano zmiany w ustawie o Najwyższej Izbie Kontroli dotyczące kontroli samorządu terytorialnego. Były głosy, że żeby nie wprowadzać N I K u do samorządu, były głosy za, bo wiadomo, że oprócz Najwyższej Izby Kontroli samorządy są kontrolowane obligatoryjnie przez regionalne izby obrachunkowe, ale i przez wszystkie inne służby, tak jak jednostki publiczne.
Przeważyła jednak opinia, żeby Najwyższa Izba Kontroli miała dostęp. Czyli tutaj nie ma obowiązku. Może być to, że nikowcy, nasi koledzy, <laughs> moi koledzy nie przyjdą do jednostki, do wójta, do burmistrza, do prezydenta przez ileś lat, ale takie prawo mają w każdej chwili i te kontrole są realizowane. Wyniki z kolei, wyniki przez te lata świadczą o tym, że te kontrole są bardzo potrzebne, że kontrole są, mówiąc językiem jeszcze tym nikowskim, są wynikowe, czyli dostarczają wiele informacji świadczących o nieprawidłowościach w samorządach terytorialnych. I stąd tak ważne jest przygotowanie się do tej kontroli.
Od czego pan zaczyna przygotowanie samorządowców, urzędników do takiej kontroli? Jak wygląda takie szkolenie, które ma przygotować do kontroli i spowodować, że taki urzędnik pozytywnie przejdzie kontrolę N I K u?
Przede wszystkim zwracam uwagę, czy zwracamy uwagę, gdyż nie tylko ja to robię, zwracamy uwagę na to, że za wszystko, co się dzieje w jednostce wykonawczej te, terytorialnej, odpowiada kierownik. Wszyscy są bardzo ważni pracownicy y, pracujący w odpowiednich działach, referatach i wydziałach, ale szef, prezydent, burmistrz, wójt, on jest organem w tej jednostce i on odpowiada, jednoosobowo odpowiada. Jednoosobowo. I dlatego też zwracam uwagę na to, żeby podczas tego szkolenia była ta osoba obecna, żeby wiedziała, jakie ma obowiązki. I tylko ta osoba ma pewne prawa, których nie może scedować. Jeśli ktoś inny podpisze odpowiedź albo y, zastrzeżenia do wystąpienia pokontrolnego, będą uznane za nieważne, za, po, za podpisane przez osobę nieuprawnioną. Stąd tak ważne, żeby kierownik jednostki doceniał rolę kontrolera. Po drugie, trzeba poznać procedury. Jest wiele przepisów dających szansę, duże szanse prawnych, dające szansę, żeby w procesie kontroli móc przedstawić swoje argumenty. Nie po czasie, nie po fakcie, jak wyjdą kontrolerzy. Kontrole nie podlegają żadnej jurysdykcji prawnej, a więc zmianie przez sądy czy przez inne organy. Kontrole nikowskie kończą się ostatecznym, ostateczną uchwałą i tylko N I K w tej sprawie podejmuje decyzję. Tak, że ważna jest aktywność nasza. To jest druga sprawa, żeby być aktywnym w procesie kontroli, nie unikać, żeby rozmawiać z kontrolerami, odpowiadać na pytania i dostarczać rzetelnych dokumentów.
Mówi pan troszeczkę tak, jakby nasi samorządowcy nie doceniali y, tych kontroli. Jak pan ocenia przygotowanie y, naszych samorządowców y, do takich spraw?
To wygląda bardzo różnie. Większość przykłada rolę, ale najbardziej mnie martwią postawy takie, jeśli proponujemy rozmowę, czy proponujemy szkolenie samorządowców, to Stwierdzają, że wszystko wiedzą w tej sprawie, że my już w tej sprawie wszystko wiemy. A efekt potem wygląda tak, że nie dopatrzono czegoś, nie, do, nie wykorzystano tych szans, które procedura stworzyła, żeby przedstawić swoje argumenty i żeby nie być zaskoczonym oceną. Bo ważne jest, żeby każda kontrola kończy się oceną. I ważne jest, żeby ta ocena była oceną satysfakcjonującą, żeby wskazując na jakieś niedociągnięcia nasze, żeby pokazała jednocześnie nasz wysiłek, a każdy pewien wysiłek wkłada i to jest bardzo, bardzo duży. A szkoda, jeśli potem jesteśmy zaskoczeni, że ta ocena jest negatywna, czego nikomu nie życzę, ale takie się też zdarzają.
W trzech krótkich żołnierskich słowach, jakie profity z takiego szkolenia może wynieść wójt, burmistrz, prezydent lub jego urzędnicy, którzy takie szkolenie odbędą? Czego się dowiedzą?
Ja powiem o jednej sprawie. Dowiedzą się, jaką mają rolę do spełnienia w procesie kontroli i powinni być pewni uzyskać pewną odwagę do rozmowy ze stroną kontrolującą. Często bywa tak, że na wszelki wypadek dajmy mu dobry pokój, czy dajmy im dobry pokój, stwórzmy warunki, niech sobie tam i nie zaglądajmy tam. Zaglądajmy, pytajmy. Tak samo jak kontrolerzy nas pytają, tak i my pytajmy kontrolerów, co mamy jeszcze do powiedzenia. I jeszcze jedna sprawa. I mamy prawo, po raz pierwszy mamy prawo zaglądać kontrolerowi w akta kontroli. A więc on, gromadząc wszystkie wypowiedzi, oświadczenia od naszych pracowników, gromadzi je w aktach kontroli i kierownik jednostki, to jest jego rola, albo upoważniona osoba, ma prawo zajrzeć do tego. Kontrolerzy się dziwią, jak to chcecie? Tak, bo ustawodawca dał takie prawo kontrolowanym, że w, w czasie kontroli on ma prawo sprawdzić te dokumenty, z czym kontroler wychodzi.
Czyli tak naprawdę stara rzymska maksyma nieznajomość prawa szkodzi w dalszym ciągu ma zastosowanie, szczególnie jeżeli chodzi o kontrolników.
Absolutnie, absolutnie tak. Należy również prosić kontrolera o tak zwaną e, naradę w trakcie kontroli. Kontroler, jeśli go nie poprosimy, on tego nie bardzo chętnie będzie robił, bo musi się przygotować, ale powinniśmy prosić, jeśli się zgodzi, to wtedy przedstawi nam wstępną ocenę. My jeszcze w trakcie tego możemy pewne rzeczy wyjaśnić, żeby uzyskać tą zobiektywizowaną ocenę, która będzie satysfakcjonująca dla nas w wyniku przeprowadzonej kontroli.
Jeszcze gdyby pan powiedział, jak wiele jednostek samorządu już pan przeszkolił, bo to już chyba idzie w dziesiątki?
Tak, to więc i jednostki samorządu wojewódzkiego, więc urzędnicy urzędów marszałkowskich i powiatów w starostwach i województwach, to są dziesiątki. No mogę, możemy się pochwalić, że przeszkoliliśmy całą kadrę kierowniczą Lasów Państwowych. To było jeszcze pod rządami starej ustawy.
Ale wszyscy nadleśniczowie, zastępcy i dyrekcje regionalne zostały przeszkolone łącznie z dyrekcją generalną. Sporo kierownic uczelni, co też sobie bardzo cenimy, gdyż nie zawsze, nie zawsze oceny, jakie te uczelnie uzyskują po kontrolach, są satysfakcjonujące. Teraz myślę, że jest to znacznie, znacznie lepiej. I oczekuję, że teraz też będzie kilka kontroli takich istotnych w samorządach, które się pojawią. Wynika to z planu pracy. Plan pracy N I K u nie jest, nie jest tematem tabu. Można sprawdzić, jakie kontrole, jakich kontroli się możemy spodziewać i w jakich innych jeszcze jednostkach, też rządowych jednostkach, w agencjach, w agencji autostrad i tak dalej. Tych kontroli będzie sporo i to jest wszystko upublicznione i należy się spodziewać takich wizyt, które powinny dostarczyć satysfakcji jednej i drugiej stronie, nie tylko N I K-owi, ale również tym kontrolowanym, czego byśmy sobie życzyli, jeśli to będzie naprawdę kontrola, która obiektywnie oceni pracę jednostki.
I kiedy taka osoba kontrolowana, taki organ kontrolowany będzie do tej kontroli przygotowany?
Właśnie.
Bardzo serdecznie panu dziękuję za rozmowę. Dziękuję państwu.